Witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić dalmierz laserowy P L R pięćdziesiąt C Bosch z funkcją poziomicy cyfrowej i funkcją kątomierza, z kolorowym wyświetlaczem L C D i modułem Bluetooth oraz dotykowym ekranem sterowania. Zapraszam. Więc pokrótce, co wyróżnia ten dalmierz laserowy od pozostałych innych, bo jak wiecie, modeli i rodzajów jest wiele. Otóż jest to pierwszy dalmierz laserowy na rynku wyposażony w ekran dotykowy z funkcją pomocy. Wszystkie pomiary oraz wybrane funkcje czy ustawienia są wybierane przy pomocy ekranu dotykowego, co sprawia, że obsługa dalmierza jest bardzo prosta i intuicyjna. A wbudowana aplikacja pomocy pozwala na poznanie szczegółów obsługi bez konieczności korzystania z dołączonego do dalmierza drukowanej instrukcji obsługi. Kolorowy, a przy tym bardzo czytelny wyświetlacz L C D w rozmiarze jeden przecinek siedem cala. Wszystkie pomiary oraz wybrane funkcje czy ustawienia są wyświetlane w bardzo przejrzysty sposób, co sprawia, że obsługa dalmierza jest bardzo prosta i intuicyjna. Dalmierz ten posiada wbudowany moduł Bluetooth, pozwala na radiową, bezprzewodową transmisję danych do określonego urządzenia przenośnego, na przykład do smartfona, tableta czy laptopa. Aby w pełni wykorzystać zakres funkcji dalmierza połączonego z przenośnym urządzeniem, użytkownicy mają do dyspozycji opracowaną przez firmę Bosch darmową aplikację, którą można pobrać na stronie bosch kropka p l czy to ze sklepu Play. Następną rzeczą, którą wyróżnia ten dalmierz, jest to długość pomiaru. Maksymalna długość pomiaru to jest pięćdziesiąt metrów i według tutaj danych producenta odchyłki od tego pomiaru wynoszą plus minus dwa milimetry na odległości pięćdziesięciu metrów.
W dalmierzu tym oprócz standardowych funkcji takich jak jednorazowy pomiar długości, ciągły pomiar długości, pomiar powierzchni, pomiar kubatury i pomiar wysokości budynku, zastosowano pięć dodatkowych funkcji: podwójne twierdzenie Pitagorasa do komfortowych pomiarów oraz pośrednie obliczania wysokości na przykład budynku w miejscach trudno dostępnych, podwójne łączone twierdzenie Pitagorasa do pomiaru wysokości częściowych, na przykład pomiar w odległości między oknami pierwszego a drugiego piętra. Pomiar wykonujemy stojąc przed budynkiem. Funkcja pomiaru trapezowego, wykorzystywane na przykład do pomiaru pochylenia dachu. Funkcja timera, czyli samowyzwalacza, dzięki której możemy ustawić czas opóźnienia pomiaru od jednej sekundy do sześćdziesięciu sekund. Oraz funkcja tyczenia do zaznaczenia powtarzających się odległości. Nowością jest tutaj też pomiar kąta nachylenia, dalmierz laserowy, czyli inaczej poziomica cyfrowa i kątomierz w jednym. Jest to dalmierz, który został wyposażony w specjalny czujnik nachylenia trzysta sześćdziesiąt stopni, dzięki któremu użytkownik ma możliwość jednym urządzeniem wykonania dodatkowych pomiarów takich jak wyznaczanie poziomu, wyznaczanie pionu, wyznaczanie dowolnego kąta nachylenia w zakresie od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni oraz wyznaczanie wszelkiego rodzaju spadków i pochyłości. Dalmierz posiada też bardzo unikalną funkcję umożliwiającą łatwy pomiar wielu powierzchni o tej samej wysokości. Wystarczy tylko raz zmierzyć wysokość pomieszczenia, następnie należy zmierzyć długości wszystkich ścian, a dalmierz automatycznie policzy i poda sumaryczną powierzchnię ścian w pomieszczeniu. Funkcja ta jest bardzo przydatna takim fachowcom jak glazurnicy, malarze, stolarze, szklarze, dekoratorzy wnętrz, tapeciarze, tynkarze, kosztorysanci czy nadzorcy budowlani. Dalmierz wyposażony jest też w funkcję pośredniego pomiaru. Podczas wykonywania pomiaru dalmierzowi nie przeszkadzają nawet obiekty obce na linii pomiaru. Funkcja pośredniego pomiaru długości pozwala użytkownikowi zmierzyć długość odcinka przy pomocy twierdzenia Pitagorasa, zaś funkcja dodawania pomiarów umożliwia rozszerzenie zakresu pomiarowego nawet do dziesięciu kilometrów. Dzięki wbudowanej funkcji pamięci dalmierz pozwala na dodawanie i odejmowanie pomiarów oraz zapisanie i odczytywanie wyników z pamięci. Zapisane wyniki pomiarów pozostają w pamięci nawet po wyłączeniu dalmierza, a usunięcie ich odbywa się tylko wtedy, gdy chce tego użytkownik, poprzez naciśnięcie dedykowanego przycisku.
Przed rozpoczęciem pomiaru użytkownik ma możliwość wyboru odpowiedniej płaszczyzny odniesienia dla pomiaru. Może być nim przednia lub tylna krawędź dalmierza oraz pomiar do odchylonej płyty oporowej, na przykład do pomiarów z narożnika. Dalmierz automatycznie uwzględnia wybraną płaszczyznę odniesienia w dokonywanym pomiarze. Dalmierz zapewnia długi czas pracy na jednym komplecie baterii. Jak widzicie, zasilany jest trzema bateriami, tak zwanymi małymi paluszkami, które pozwalają wykonać ponad dziesięć tysięcy pojedynczych pomiarów lub ponad dwie i pół godziny pomiaru ciągłego. Także jak widzisz, tym małym urządzeniem można błyskawicznie zmierzyć odległości nawet do pięćdziesięciu metrów. To idealny dalmierz do zastosowań czy domowych, czy też w pracy. Przykładowo można nim sprawdzić, czy sofa, którą mamy zamiar kupić, zmieści się pomiędzy ścianą a drzwiami balkonowymi. Także w przypadku przeprowadzki czy remontu dalmierz umożliwi znacznie szybszy, dokładniejszy pomiar pomieszczeń niż przy użyciu tradycyjnej metrówki. Ze względu na kompaktowe wymiary i niską wagę, dalmierz zawsze można mieć przy sobie w kieszeni. I, i to tyle, co chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o tym dalmierzu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie, z jakich Wy dalmierzy jesteście zadowoleni. Zapraszam Was do mojej zakładki wideo, gdzie już nagrałem dla Was filmy i poradniki. Zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Hej!